Runda jesienna sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście już za nami, możemy więc pokusić się o krótkie podsumowanie. Po dziewiętnastu kolejkach rozgrywek czwartej ligi piłkarze L K S-u plasują się na pierwszym miejscu w tabeli. Podopieczni Wojciecha Robaszka zgromadzili na swoim koncie czterdzieści sześć punktów. Odnotowali piętnaście zwycięstw, jeden remis i tylko trzy razy schodzili z boiska w roli pokonanych. Najlepszym strzelcem w zespole łodzian okazał się Adam Patora, wychowanek klubu z Alei Unii dwa, który ma na swoim koncie już dziewiętnaście trafień. Piłkarz ten pokazał się z bardzo dobrej strony i pomimo, że jego zespół występuje na piątym szczeblu rozgrywek, wzbudził już zainteresowanie lokalnego środowiska futbolowego.
Dobrze być najlepszym zawodnikiem w słabym zespole niż słabym zawodnikiem w dobrym zespole, tak? Dlatego, że w dobrym zespole no, trzeba się wkomponować i łatwiej się wkomponować, tak? Bo y, można się gdzieś tam ukryć i, i, i tych umiejętności może być mniej, ale cały zespół pracuje na, na każdego, bo to jest zespół jednak, to jest gra zespołowa, tak? Więc tutaj Patora pokazuje, że jest indywidualnością i to jest, i to jest bardzo wielki pozytyw dla niego, tak? I on będzie mógł się piąć po tych szczeblach piłkarskich dużo, dużo wyżej.
Adam Patora zdążył już dołączyć do elitarnego grona piłkarzy L K S-u, którzy zdobyli trzy bramki w jednym meczu. Udało mu się tego dokonać nawet dwukrotnie, podczas spotkania z Orłem Nieborów i Konkordią Piotrków Trybunalski. Zdaniem Jacka Ziobera zawodnik ten może mieć przed sobą świetlaną przyszłość.
Jeżeli tak się będzie rozwijał dalej i będzie wykazywał chęć do pracy, to jest bardzo ważne, bo to nie tylko jest trening, który odbywa się z trenerem, ale także trening, który chce się odbyć samemu, tak? Szkolić swoje braki, swoje, swoje umiejętności podwyższać, tak jak ja to robiłem pozostając po treningach. Z kolegami żeśmy zostawali, żeśmy robili, robili treningi, które to wolicjonalne oczywiście, że tak, tego co mi brakowało, robiłem to sam, tak?
Czyli takie wolicjonalne.
Z kolegami zostawaliśmy po treningach, prosimy trenera. Jeżeli on będzie, będzie chciał się rozwijać i będzie chciał dążyć do naprawdę perfekcji, bo trzeba dążyć do perfekcji, tak? Nikt nie jest perfekcyjny do końca życia, natomiast trzeba dążyć do tego. Natomiast on ma naprawdę duże szanse, bo jest to człowiek, zawodnik, który naprawdę ma, ma tą czujkę piłkarską, ma, ma to dojście do piłki, ta piłka go szuka i to jest dla niego naprawdę bardzo wielki pozytyw.
O sile Rycerzy Wiosny nie stanowi jednak tylko Adam Patora. Praktycznie w każdej formacji można wskazać piłkarzy, którzy zasłużyli na wyróżnienie.
A wydaje mi się, że mamy kilku wartościowych zawodników, na pewno takich, których chętnie widziałyby drużyny w wyższych ligach. Na pewno Adam zasługuje na duży, duże pochwały, ale również należy pamiętać o Adrianie, o Szymonie, o Zimku. A wydaje mi się, że mamy w każdej formacji dwóch, trzech dobrych zawodników. Wydaje mi się, że bardzo wszechstronnym zawodnikiem jest Olek Ślęzak.
Wobec dobrej postawy zawodników naszego klubu zachodzi obawa, że zostaną dostrzeżeni przez wysłanników innych klubów i skusi ich perspektywa gry w wyższych ligach. Tomasz Salski z zarządu L K S-u wierzy jednak w ich lojalność.
Zawsze zachodzi taka obawa, natomiast wydaje mi się, że to, co ustaliliśmy z chłopakami, to napawa ich optymizmem i to jest dla nich ciekawą perspektywą pozostanie w klubie przy Aleja Unii.
Tabela ligowa oraz styl gry łodzian wskazują na to, że podopieczni Wojciecha Robaszka pewnym krokiem zmierzają w kierunku awansu do trzeciej ligi. Przyznają to zarówno piłkarze innych drużyn, jak i osoby od lat związane z łódzkim klubem sportowym. Warto zauważyć jednak, że awans należy się dwóm zespołom. Zapowiada się zatem pasjonująca walka o drugie miejsce w lidze.
Znaczy myślę, że Ł K S zdecydowanym faworytem jest. No Paradyż, Paradyż też bardzo dobry zespół, aczkolwiek jak wiadomo w tamtym roku oni zrezygnowali z awansu, także, także nie wiadomo, jak będzie w tym sezonie.
No, jeśli chodzi o awans, to nie ma, nie ma tutaj co się bać, bo L K S na pewno awansuje, natomiast jeśli na trzecią ligę, to na pewno będą musiały zajść no niemałe zmiany, bo trzecia liga to jednak jest już dość, dość mocna, dość, dość mocne rozgrywki są i, i myślę, że pięciu, sześciu zawodników na pewno trzeba będzie tutaj wymienić.
Zostawmy jednak na chwilę dyskusję o szansach na awans, bowiem przed końcem tego sezonu zawodnicy L K S-u muszą jeszcze dobrze zaprezentować się w rundzie wiosennej. Zdaniem Tomasza Salskiego, aby to osiągnąć, nie potrzeba gruntownej przebudowy zespołu.
Będziemy starali się wzmocnić drużynę, ale to będą być może dwa e, zakupy i będziemy szukać zawodników młodych, perspektywicznych.
Pomimo że od początku sezonu łodzianie prezentowali się bardzo dobrze, sztab szkoleniowy nie może osiąść na laurach. Okres przygotowawczy będzie więc czasem wzmożonej pracy. Co należy poprawić przed startem rundy rewanżowej?
Myślę, że przede wszystkim kondycję. Kondycję, bo to jednak czasami w tych meczach tego brakuje. Poza tym no na pewno trzeba uczulić zawodników na, na kartki i na kontuzje, tak? I te kontuzje nie będą wynikały, jeżeli zawodnicy będą bardzo dobrze przygotowani pod względem kondycyjno-fizycznym. To jest, to jest podstawa jednak. Natomiast bez przesady także, tak? Ponieważ wiedziony doświadczeniem z lig zagranicznych, gdzie miałem szansę grać, no tam się odbywa wszystko na boisku. Tam nie ma takich przygotowań, takiej długiej przerwy jak u nas jest. I to jest problem zagospodarowania czasu odpowiedniego dla zawodników, żeby to się odbywało takim, takim rytmem, tak? Żeby nie było przesady w którejś formie przygotowań. Czy to fizycznej, czy, czy, czy na siłowni, czy, czy w bieganiu.
Jak zapowiada trener, koniec rundy nie oznacza dla piłkarzy okresu lenistwa. Zespół nie rozgrywa teraz meczów, ale zawodnicy wciąż ciężko pracują.
Pracujemy cztery razy w tygodniu, są to dwa zajęcia na siłowni i dwa zajęcia, korzystamy z klubu Vera, gdzie będą pod okiem instruktora tam elementy koordynacyjno-motoryczne kształtowane. Także okres ten przejściowy jest bez pracy na boisku i po, po, po dziewiętnastego grudnia zespół dostaje wolny do dziesiątego stycznia.
Przed powrotem na ligowe boiska ŁKS-iacy rozegrają aż dziesięć spotkań kontrolnych. Dobór przeciwników został już zakończony. Są wśród nich zespoły o różnym potencjale.
Tak z klasy rozgrywkowej, jak poszukam G K S Bełchatów mamy pierwszy, G K S Bełchatów drugi. Sięgam dalej. Omegę Kleszczów mamy zaplanowaną.
Pelikan Łowicz. Mamy również czwartą ligę Moszczenicę na tydzień przed rozgrywkami.
Na zakończenie oddajmy jeszcze raz głos pierwszemu trenerowi drużyny L K S-u, który pokusił się o krótkie podsumowanie największych plusów oraz minusów rundy jesiennej.
Największym plusem miejsce w tabeli. Największy minus to są zawsze te ogniwa, które się nie sprawdziły. Nie? I to rola jest taka, żeby to, co jest najsłabsze, wymienić na lepsze, żeby nie zostać w miejscu, bo brak wymiany to jest cofnięcie się, a trzeba zrobić krok do przodu i z tym się po prostu muszę liczyć. Minus dla mnie jest ktoś, kto mi się nie sprawdził.
Tymi słowami trenera zakończmy nasze podsumowanie. Do zobaczenia po przerwie zimowej.